Trójki i czwórki. A czwórkę razy i pięć czwartych. osiemdziesiąt jeden i cztery, pięć, jeden. Czyli wynik jest dwa do potęgi dwa za nawiasem do potęgi pięć czwartych. W zbiorze o poziomie na zbiorze zadań pracy dla trzeciej. Witam Państwa serdecznie. Dzisiaj powiemy o funkcjach parzystych i nieparzystych. Zaczniemy od definicji funkcji parzystej. Funkcja parzysta jest to taka funkcja, dla której spełnione są dwa warunki. Zapiszę y równa się f od x jest parzysta wtedy i tylko wtedy, gdy dla każdego argumentu x należącego do dziedziny minus x, czyli argument przeciwny, należy do tej samej dziedziny i wartość funkcji f od minus x równa się wartości funkcji f od x. To jest definicja. Teraz zobaczmy, jakby to wyglądało na rysunku. Nieduży układ współrzędnych narysujmy. Jeśli wybiorę jakiś argument x należący do dziedziny, to argument przeciwny, czyli po drugiej stronie osi y, w tej samej odległości, tu jest minus x, też należy do dziedziny zgodnie z tą definicją, to pierwszy warunek. I wartość funkcji dla argumentu x i dla argumentu minus x jest taka sama, czyli jeżeli dla argumentu x mielibyśmy tutaj wartość f od x, mogę kolorem zaznaczyć, ten punkt by odpowiadał, to dla argumentu minus x też taka sama wartość, czyli możemy tutaj wpisać równa się f od minus x. To praktycznie oznacza, że jeżeli funkcja jest parzysta, to jej wykres jest symetryczny względem osi y. Można sobie zapisać taką wskazówkę. Jeśli funkcja y równa się f od x jest parzysta, to jej wykres jest symetryczny względem osi O Y.
I teraz narysujemy wykres funkcji, która jest parzysta jako y, przykład, a później udowodnimy z definicji rzeczywiście, y, że tak jest. Rysujemy układ współrzędnych y, pod spodem jeszcze jeden. I narysujemy wykres funkcji y równa się moduł z x, czyli wiemy, że moduł z zera jest zero, z jedynki jeden, z dwójki dwa, czyli to tak jedna część, i moduł z minus jedynki jest jeden. To jest taki wykres, y równa się moduł z x. Widzimy rzeczywiście, że ten wykres jest symetryczny względem osi y. A teraz wykażmy z definicji. Myślę, że te rysunki zmażę. Definicję sobie zostawimy. Żeby wykazać z definicji, że funkcja jest parzysta, najlepiej najpierw zapisać tą definicję, ale już dostosować to do naszej funkcji, o której my mamy coś udowodnić. Czyli zapiszemy, że y równa się moduł z x jest parzysta wtedy i tylko wtedy, gdy dla każdego x należącego do dziedziny minus x należy do dziedziny i f od minus x równa się f od x. Myślę, że podkreślę na kolorowo to, co my chcemy udowodnić. Czyli my chcemy sprawdzić, czy ten warunek zachodzi dla każdego x należącego do dziedziny i ten warunek, czy zachodzi. Czyli zakładamy, zakładamy, że x należy do dziedziny funkcji. Wykażemy, że no po pierwsze minus x też należy do dziedziny, po drugie, że f od minus x równa się f od x. No i teraz dowód. Najpierw pierwszy punkt. Yy, minus x należy do dziedziny, bo dziedzina to się równa zbiór liczb rzeczywistych. Czyli jeżeli my wybierzemy liczbę przeciwną do dowolnej liczby rzeczywistej, to na pewno ona się znajdzie w dziedzinie tej funkcji, czyli w zbiorze liczb rzeczywistych. Czyli pierwszy warunek jest spełniony. I drugi warunek, policzymy f od minus x, to się równa moduł z minus x, Ale my wiemy, że moduł z minus x jest równy tyle, co moduł z x, dlatego że wartość bezwzględna liczb przeciwnych jest taka sama. Czyli mogę napisać, że to się równa wartość bezwzględna z x, a to się równa f od x, czyli udowodniliśmy również, że zachodzi drugi warunek, czyli funkcja y równa się moduł z x jest parzysta. I przejdziemy teraz do definicji funkcji nieparzystej. Zmażę tylko tablicę. Funkcja y równa się f od x jest nieparzysta. Y równa się f od x jest nieparzysta. Wtedy i tylko wtedy, gdy dla każdego x należącego do dziedziny minus x należy do dziedziny, czyli pierwszy warunek jest taki sam jak w definicji funkcji parzystej, i f od minus x równa się minus f od x. Jakby to praktycznie wyglądało na rysunku? Nieduży układ współrzędnych. Weźmy tym razem x tutaj, należący do dziedziny, przeciwny, czyli po przeciwnej stronie minus x należący do dziedziny. I teraz, jeżeli wartość dla argumentu x jest tutaj, y równa się f od x, to wartość dla argumentu minus x jest po przeciwnej stronie osi y, bo jest przeciwna. To jest y równa się f od minus x. A praktycznie yy, no chodzi o to, że jeżeli funkcja jest nieparzysta, to jej wykres jest symetryczny względem początku układu współrzędnych. Tak jak te punkty, które tutaj widzimy na tym naszym rysunku. Można też sobie taką wskazówkę zapisać, że jeżeli funkcja jest nieparzysta, to jej wykres jest symetryczny względem początku układu współrzędnych. I narysujemy wykres funkcji, która jest funkcją nieparzystą. Znana funkcja y równa się jeden nad x. Dla jedynki jeden, dla dwójki jedna druga i dla jednej drugiej dwa, czyli takie ramię hiperboli. I dla ujemnych Y równa się jeden nad x. No i widzimy, że wykres jest symetryczny względem początku układów współrzędnych, czyli można po wykresie poznać, że jest to funkcja nieparzysta. Ale teraz wykażemy z definicji jeszcze, czyli można zapisać polecenie wykaż z definicji, że funkcja y równa się f od x jest nieparzysta. Zmażę te wykresy i tutaj będziemy udowadniać, czyli znowu zapiszemy najpierw definicję funkcji nieparzystej, dostosowując ją do naszej funkcji, czyli y równa się jeden nad x jest nieparzysta wtedy i tylko wtedy, gdy dla każdego x należącego do dziedziny minus x należy do dziedziny i f od minus x równa się minus f od x. Czyli zakładamy, że x należy do dziedziny. Możemy zapisać sobie w nawiasie, jaka jest dziedzina. Dziedzina w tym wypadku to jest zbiór liczb rzeczywistych z wykluczeniem zera. Udowodnimy, nimy, że po pierwsze minus x należy do dziedziny i po drugie, że f od minus x równa się minus f od x. No więc pierwszy warunek, czy jest spełniony? Czy dla każdego x należącego do zbioru liczb rzeczywistych z wykluczeniem zera minus x, czyli argument przeciwny, należy do tego zbioru? No tak. Yy, można powiedzieć, że ten warunek jest spełniony wtedy, kiedy dziedzina jest zbiorem symetrycznym względem zera. Yy, czyli akurat tutaj rzeczywiście tak yy, się zdarzyło. Yy, pierwszy warunek jest spełniony, czyli możemy napisać, że minus x należy do dziedziny, bo dziedzina to się równa zbiór liczb rzeczywistych z wykluczeniem zera. I teraz drugi warunek. Policzę f od minus x. F od minus x to się równa jeden nad minus x. Ale czy ten minus jest w mianowniku przy x, czy przed całym ułamkiem, to nie ma znaczenia, to jest to samo. Czyli mogę napisać, że to jest minus jeden nad x, a to jest moja funkcja f od x, czyli mogę napisać, że to jest minus f od x. Czyli drugi warunek jest również spełniony. Udowodniliśmy więc, że funkcja y równa się jeden nad x jest nieparzysta. Zapiszmy, y równa się jeden nad x jest nieparzysta.
Ale wśród funkcji y, tak naprawdę tylko niektóre są funkcjami parzystymi lub y, nieparzystymi, y, a jest wiele takich funkcji, które nie są ani parzyste, ani nieparzyste. I teraz pokażemy przykład y, takiej właśnie funkcji. Y, zmażę tablicę. Znana nam funkcja y równa się pierwiastek z x. zero, zero, jeden, jeden, cztery, dwa to punkty, przez które przechodzi wykres, i dziewięć, trzy. Taka krzywa. O. Y równa się pierwiastek z x. No, jeśli chodzi o użycie tych wskazówek, to widzimy, że wykres tej funkcji nie jest symetryczny względem osi y i nie jest też symetryczny względem początku układów współrzędnych, czyli patrząc na wykres można stwierdzić, że nie jest to funkcja parzysta i nie jest nieparzysta. Czyli napiszemy, że y równa się pierwiastek z x nie jest parzysta. Można sobie w nawiasie napisać, bo wykres nie jest symetryczny względem osi y i nie jest nieparzysta, nie jest nieparzysta, bo wykres nie jest symetryczny względem początku układów współrzędnych. Natomiast gdybyśmy chcieli sprawdzić z definicji, to też wiadomo, że dziedziną tej funkcji jest przedział od zera domknięty do plus nieskończoności i y, znajdziemy takie argumenty x, y, dla których argument przeciwny nie mieści się w dziedzinie. Y, istnieje x należący do dziedziny taki, że minus x nie należy do dziedziny. Możemy podać przykład. Na przykład dwa należy do dziedziny, a minus dwa nie należy do dziedziny. Czyli nie jest spełniony pierwszy warunek, który dotyczy definicji funkcji parzystej i nieparzystej, czyli w związku z tym już to dyskwalifikuje tę funkcję. Ona nie jest parzysta ani nie jest nieparzysta. Na tym skończymy, proszę Państwa. Dziękuję serdecznie. Pytania proszę zadawajcie w komentarzach. Pamiętajcie o subskrypcji i dzwoneczku. Do usłyszenia następnym razem. Pozdrawiam Was.